Cześć, tu Wojciech Dąbrowski. Na moim kanale znajdziecie najświeższe wiadomości z rynku samochodowego, praktyczne porady dla kierowców i ciekawostki ze świata motoryzacji. Jeśli interesujesz się samochodami i chcesz być na bieżąco, jesteś we właściwym miejscu. Zachęcam do subskrypcji, aby nie przegapić żadnych nowości. A teraz przechodzimy do dzisiejszego tematu.
Aktualizacja, dwudziestego czwartego maja dwa tysiące dwudziestego czwartego, dziesiąta dziesięć opublikowano, ósmego marca dwa tysiące dwudziestego drugiego, dziewiąta trzydzieści jest podobnie jak większość rzeczy na tej planecie, benzyna wystarcza tylko na tak długo. Jeśli pozostawisz ją nietkniętą w pojeździe, kosiarce lub zbiorniku przez dłuższy czas, zacznie rozkładać się w bezużyteczną, ciemną i nieprzyjemną ciecz. Prawidłowa utylizacja zużytej benzyny jest ważna dla zapewnienia bezpieczeństwa i ochrony środowiska. Oto kilka kroków, jak zrobić to prawidłowo. Jak prawidłowo i bezpiecznie pozbyć się zużytej benzyny. Co się stanie, jeśli użyjesz starej benzyny? Jak pozbyć się starej benzyny z samochodu? Jak prawidłowo i bezpiecznie pozbyć się zużytej benzyny? Postępując zgodnie z poniższymi krokami, można bezpiecznie i prawidłowo pozbyć się starej benzyny, chroniąc zarówno swoje zdrowie, jak i środowisko. Sprawdź lokalne przepisy. Przed utylizacją starej benzyny sprawdź lokalne i stanowe przepisy dotyczące utylizacji niebezpiecznych chemikaliów. Niektóre obszary mogą mieć określone przepisy dotyczące postępowania ze zużytą benzyną. Bezpieczne przechowywanie. Jeśli masz starą benzynę w pojemniku, przechowuj ją bezpiecznie w dobrze wentylowanym miejscu, z dala od źródeł ciepła, iskier lub płomieni. Nigdy nie przechowuj benzyny w pomieszczeniach. Mieszanie z nowym paliwem. Jeśli stara benzyna jest stosunkowo świeża i ma zaledwie kilka miesięcy, można ją zmieszać z nową benzyną w samochodzie. Jeśli jednak benzyna jest bardzo stara lub zanieczyszczona, może to spowodować uszkodzenie silnika. W razie wątpliwości należy skonsultować się z mechanikiem. Zanieś do centrum recyklingu odpadów niebezpiecznych. Wiele stacji recyklingu i centrów utylizacji odpadów niebezpiecznych przyjmuje starą benzynę w celu jej prawidłowej utylizacji. Sprawdź, czy w Twojej okolicy znajduje się takie centrum i przekaż tam benzynę zgodnie z lokalnymi wytycznymi. Skontaktuj się z warsztatem samochodowym. Niektóre warsztaty samochodowe mogą przyjmować starą benzynę od klientów w celu prawidłowej utylizacji. Zadzwoń do lokalnego warsztatu i zapytaj, czy oferuje taką usługę. Użyj absorbentów benzyny. Jeśli masz tylko niewielką ilość starej benzyny, możesz użyć absorbentów benzyny, takich jak niewiążący żwirek dla kotów, aby ją wchłonąć, a następnie wyrzucić do zwykłych śmieci. Podczas obchodzenia się z chemikaliami należy nosić rękawice i przestrzegać odpowiednich środków ostrożności. Nie wylewaj na ziemię ani do kanalizacji, nigdy nie wylewaj starej benzyny na ziemię, do kanałów burzowych, kanalizacji ani w inne miejsca, w których mogłaby ona zanieczyścić środowisko lub wodę. Co się stanie, jeśli użyjesz starej benzyny? Zasilanie silnika starą benzyną może uszkodzić jego wewnętrzne podzespoły lub, co gorsza, trwale go zniszczyć. Najlepszą rzeczą do zrobienia jest zawsze wyrzucenie paliwa i zastąpienie go najlepszym z lokalnej stacji benzynowej. Benzyna wymaga jednak specjalnych metod utylizacji, nie można jej wyrzucać na podwórko, na ulicę ani do kanalizacji. Jak pozbyć się starej benzyny z samochodu? Jeśli chcesz usunąć starą benzynę z samochodu, musisz wykonać bardzo konkretne i bezpieczne kroki. Musisz to zrobić bardzo ostrożnie. Upewnij się, że pojazd znajduje się w ustronnym miejscu i że całkowicie ostygł. Miejmy nadzieję, że nie został uruchomiony. Zdejmij korek wlewu paliwa i wykonaj następujące czynności. Umieść certyfikowany pojemnik na gaz na równej powierzchni. Umieść rurkę wlotową z pompy syfonowej w zbiorniku paliwa. Staraj się umieścić ją na dnie zbiornika. Umieść rurkę wylotową w pojemniku. Pompuj syfon, aż cała benzyna zostanie usunięta. Wyjmij syfon i przepompuj jeszcze kilka razy na szmatę lub ręcznik papierowy, aby usunąć pozostałą benzynę z syfonu. Zamknij pokrywy zbiornika i pojemnika. Procedura jest podobna do tego, co robią mechanicy, gdy otrzymają niewłaściwe paliwo, wlewając benzynę do oleju napędowego lub olej napędowy do samochodu benzynowego. Znajdź lokalny zakład recyklingu i slash lub utylizacji odpadów toksycznych, zadzwoń i slash lub przeczytaj szczegółowe instrukcje, a następnie wyrzuć je w wyznaczonym miejscu. Tak, to takie proste, ale zawsze upewnij się, że robisz to w szczelnym pojemniku zaprojektowanym do przechowywania benzyny przez długi czas. Możesz być zainteresowany, jak poddać recyklingowi stary katalizator, jak można odmłodzić starą benzynę, czy olej samochodowy nadaje się do recyklingu, jak pozbyć się oleju silnikowego z samochodu bez stwarzania problemu dla środowiska.